Szefowie Konfederacji z Parlamentu Europejskiego, czyli Alternative für Deutschland, oburzają się na decyzję niezależnego polskiego sądu i krytykują Polskę. Przedstawiciele A F D, czyli najbardziej antypolskiego ugrupowania w Europie, krytykują decyzję niezależnego polskiego sądu, który odmówił wydania Niemcom osoby, która była podejrzewana o rzekome wysadzenie gazociągu Nord Stream dwa. Co to jest ten cały Nord Stream dwa? Jest to rura, która przez dno Bałtyku została położona przez Rosjan, by transportować gaz z Rosji do Niemiec drogą, która omija kraje naszego regionu. No więc w czyim interesie jest obrona gazociągu Nord Stream dwa? Bo na pewno nie w polskim. A odpowiadając na wpis pana Frelicha, czyli najbardziej chyba znanego antypolskiego polityka Alternative für Deutschland, nie robi się interesów z przestępcami, ani gazowych, ani politycznych. To jest lekcja z ludzkiej przyzwoitości. Proszę ją sobie wziąć do serca.